O, miałem rano, chodź Ksawery, tędy! Miałem rano pójść na basen, ale stwierdziłem, że pół godzinki się prześpię. I z Ksawerym przyjechaliśmy na Wigilię do Aleksandrowa z biegowymi ludkami. Tędy, Ksawery, tędy! Także jesteśmy teraz na spacerku. Oczywiście wszyscy nas wyprzedzili, ale co tam? My sobie idziemy razem. Prawda, Ksawery? Idziemy, tak? Tak. O, ktoś jeszcze za nami idzie, wiesz? Także jest fajnie. A Ksawery trochę pójdzie, trochę pobiegnie i zobaczymy, jak daleko dojdziemy. Ej, najpierw przyjemności, prawda, Ksawery?
Tak.
Tak.
A później prezent od Mikołaja.
Najpierw przyjemności, a potem przyjemności. O, czekoladka.
A najlepsze dopiero będzie przed nami.
Tak. Ksawery.
Teraz od ciotki kalendarz mikołajowej.
Bubu.
Czekaj, siódemka, siódemka, siódemka. Zawsze mam problem.
No. Bo jesteś ślepakiem.
Spadaj sam jesteś. O, tu jest.
Nie jest. Co tu jest?
Ciekawe tylko, czy wypadło?
No jak tam była dziura, to wiesz, to tego wypadło. O!
O.
Znak i gaśnica.
Tak, i gaśnica.
O, widziałeś? No.
A teraz?
Musiał kompletować Ksawery tam później.
O. No.
Poszukać trzeba będzie wszystkich rzeczy.
Ksawery, odsuń się, bo teraz rodzice otwierają. Zobaczymy, czy dla mamy, czy dla taty.
<clears throat> No to jest... Widzę ósemka, ale to jest siódemka, tu jest.
O, tu dobra.
To chyba dla ciebie.
A, no. Ale to znaczy, że jutro może być dla ciebie, bo jest raz, że jeden raz było dla mnie, potem dla ciebie, potem dwa razy było dla mnie, a potem dla ciebie.
Mhm.
Wcierka, o.
O, wycieraczka. Znaczy wycieraczka. Ksawery, to zamykamy już.
Już zamykamy, bo to po jednym okienku jest.
No, po jednym, po jednym, po jednym ty! Właśnie to!
Ale prezenty są!
Uśmiechnij się, hej!
Od Mikołaja!
Pomachaj! Pomachaj tutaj! Pomachasz?
Pomachasz?
Nie.
<laughs>
Nie, nie, Ksawery nie chce. A tu Ksawery już dostał od mamy chrzestnej
Dobra. Ja nie wiem, co on tam wyrabia.
i taty książeczkę na Mikołajki.
Co to chcesz? A właśnie, pokaż, jaki medal Ksawery dostał.
A, no tak. O tutaj nawet jest. O, Ksawery, dlaczego gasisz światło?
Ej, ale
O, Ksawery dzisiaj dostał taki medal, bo przeszliśmy się 2 km na Wigilii BBL-owej, w ogóle Wigilia sportowo w Aleksandrowie.
jedno zgaś, a jedno ma być zapalone. Jeszcze mamy jeden kalendarz.
Jeszcze mam jeden ten.
Teraz jeszcze jeden.
Dobra, siódemka.
Dominiki. Kąpielowy.
Nie no, twój też, bo ty też sobie teraz.
No kąpielowy, no.
Dwójka, 22.
7 szukaj.
Tu jest 7. Coś takiego.
Dziobaj, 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 dziobaj. O, całe okienko wyrwie. <laughs> Jak taka agresja.
O, coś, jakiś krem do tych, do rąk.
Do rąk i paznokci.
Tak?
Tak.
A. Dobra, już dałam tak, żeby było łatwiej wyjąć. O!
No.
Takie. Nie wiem, czy ostro złapało, czy...
Dobra, mama, bierz tą wycierkę.
Wcierkę, nie wycierkę. Już ci Ksawery złapię.
I co? I kończymy, bo to jest na kawusie.
Nie, jeszcze nie.
Nie kończymy? Ej, co? Co? Pomachaj. Pomachaj, Ksawery. Pomachasz? Nie. <laughs> Nic się nie zmieniło, tak? Nadal nie machasz.
Ale coś tu jest dla pana Ksawercia.
A piątkę przybijesz? Co? Tu jeszcze prezenty są dla Ksawerego z wczoraj. Bo Mikołaj dopiero dzisiaj przywiózł. Tak. No, miał opóźnienie, jak Poczta Polska.
Tak, no, jak Poczta Polska.
No, no Ksawery chcę.
O, Ksawery!
Patrz, wstawaj.
Co to jest?
Wstawaj, idź patrzeć, co tam jest w tych torbach.
Tylko mama nie wie, czy tu swojego tuszu. O, właśnie.
Wróciłaś, bo ja widziałem.
Tak myślałam, że go tu wsadziłam.
No,
Mój tusz do rzęs, który ja od Mikołaja też dostałam.
Mikołajaka?
<laughs> Mikołaja.
Mikołajaka.
I o takie coś.
Co to, Ksawery? A, i książki, i ta gazety.
No. Ale jeszcze nie wszystko.
Mikołaja z Orlenu. O, co to jest? Co to?
Bo jeszcze to dostał.
Autobus? A, no i to.
No. Więc będzie co polecać.
O, i nie tylko był Ksawery.
I co to jest?
Spójrz.
Autobus.
Co tam jest?
A tu jest co? Patrz, i helikopter, i samochód. No, u niego helikopter i samolot to jest molo, coś co lata.
No bo lata, tak? Koniec.
To tata będziesz musiał...
No to zaraz wypakowujemy.
To już chyba kończymy. Znaczy dam przebitkę tego, co się działo w ciągu dnia.
No. I rozpakowujemy. Dobra, to papa.
No.
Kolejny dzień, kolejny trening. Lecimy 20 km 6. Spokojnie, 5, 10, 5, 30. Później 10, na dystansie 10 km tempo 4,30, 4,45. I ostatnie 4 km na luzie 5,35, 6,0. Jeśli dam radę tak wolno biec. Także biegniemy.
A także dyszka, pomyliłem się, nie? Złe tempo podałem, bo 4,45, 4,55. Więc jak teraz lecę w oknie 4,46, 4,47. Deszcz się kropi, ale jest przyjemnie. Ekipę z Run Crew Ostrołęka spotkałem. Oni już powoli kończyli, a ja dopiero 1/4.
Także my jedziemy do kina do Łomży.
A my już miastem.
<laughs> Mamy w Ostrołęce kino, ale jedziemy do Łomży. Ale później wam damy znać, co sądzimy o filmie i powiemy na czym byliśmy. A ty powiedz jak po treningu.
Po treningu spoko.
<laughs>
Nie jest źle.
Na razie praktycznie żadnego treningu chyba biegowego nie odpuściłeś.
No jak zacząłem trenować, to dopiero w tym tygodniu, także...
No tak, ale się nie odpuściłeś, nawet jak byłeś zmęczony.
No nie, no jedynie co miałem wczoraj, siłownia albo nic. To...
Ale siłownię możesz jutro zrobić.
Tak, no.
Tak? No, po bieganiu.
Znaczy nie, jutro... A, jutro, no.
Ale mówię po bieganiu.
Mogę.
Albo we wtorek po robocie. Znaczy przed robotą, kurczę, ja gadam. Przed robotą.
Przed robotą ja basen.
Na basen i na siłownię na przykład.
No gdzie? Ja na 11 mam, o 10 muszę wyjechać.
No tak.
Ja chcę się wyspać trochę.
Dobra, niech ci będzie, odpuszczę ci, ale jutro siłownia. <laughs>
No tak.
Dobra. Tak, tak wygląda Kuba skupiony na jeździe. <laughs> No patrz tam.
Tak.
Przed siebie. Ja już jestem po jazdach, więc ja mam luz do czwartku.
No ja mam zawsze jazdy. Ty też masz jazdy. Wiesz, jak ci coś
Tak, ale ja mam dopiero w czwartek następny.
Ci coś odpierdoli, ty masz jazdy.
<laughs> Nie. Nie mam takich jazd.
O, chyba, że są.
Dobra. Odezwiemy się później po filmie. No, to witam się z wami. Przez cały ten weekend to trochę byłam wyjęta z życia, bo miałam studia. Na pewno wcześniej zobaczyliście tam trening Kuby. A propos naszego filmu, na którym byliśmy, to był film o Sanah. Znaczy o całej tej jej trasie koncertowej, która była na stadionach w różnych miastach. Opinie są różne. Moja ogólnie jest bardzo pozytywna, ponieważ Sanah to jest osoba, która jest moją inspiracją. Od samego początku, kiedy był taki boom na Sanah, czyli jak wydała płytę, znaczy piosenkę Szampan, od samego początku ją po prostu uwielbiam.
I to, co chciałam Wam powiedzieć, to, że czasami warto jednak zaryzykować i pójść na film, a nie czytać same opinie ludzi, bo bardzo nie lubię porównywania filmu Sanah i Dawida Podsiadło, ponieważ uważam, że to są jednak dwa różne filmy. I dla mnie osobiście, no wiadomo, że ten film dokumentalny o Sanah, o tych jej trasach koncertowych, no to wiadomo, że głównie film będzie o niej, a nie o jakichś, powiedzmy, innych osobach, ale tam były też inne osoby, była o nich mowa. To nie było tak, że ona tylko mówiła tylko i wyłącznie o sobie i tak dalej, tak jak czasami, tak jak ostatnio zresztą czytałam chyba recenzję na, nie pamiętam, czy to chyba było na WP, no nieważne, gdzieś tam były recenzje na temat filmu i ludzie się wypowiadali, aczkolwiek ja uważam, że film jest godny polecenia i mało który artysta zrobił przez tak krótki okres czasu, bo to 4-5 lat, żeby wypełniał stadiony i robił takie rzeczy, bo jednak wydała już 5 płyt? Chyba tak, chyba 5 płyt. Aczkolwiek zresztą można sprawdzić, ile wydała. Ale ja wszystkie jej chyba płyty mam, więc z tego co pamiętam, to tam ogólnie moja opinia jest bardzo pozytywna i zresztą mnie zainspirowała bardzo do działania. Znaczy zmotywowała mnie do działania, ale też i zainspirowała do niektórych rzeczy. Na pewno jeszcze Kuba Wam się wypowie na ten temat, jak wróci z Ksawerym. Ja będę zaraz leciała znowu na zajęcia, ponieważ no akurat ten weekend mam pełen nauki, bo mam weekend studiowy, za tydzień weekend również, więc może w tygodniu się do Was będę więcej odzywała na vlogmasach. Także do później. Teraz taty kolej, powiedz, co sądzisz o filmie, na którym byliśmy. <laughs>
Bardzo dobra kawka. <laughs> Nie, no fajnie <clears throat> się oglądało.
Mów o filmie.
Znaczy z racji tego, że zawsze jestem niewypoczęty, to się przysypiało. Znaczy przysypiało, oczy się zamykały. Bo ciemno.
No jest ciemno w kinie, więc
Ale ogólnie nie, ogólnie bardzo ciekawy. Też
ty weź trochę przycisz tę bajkę, bo mi zakłóca.
jest cicho, to Ksawery trąbi.
A, dobra, to chcemy.
No, jest dużo negatywnych opinii.
A to o tym mówiłam właśnie.
Artykuł negatywny. Tylko nie rozumiem tego negatywnego komentarza, tego artykułu, bo to jest po prostu głównie film o tym, jak Jak wyglądała trasa ta ze stadionami. A <clears throat> to, że opisali jej dzieciństwo, to jest po prostu taki jakby trend.
No tak.
Żeby ktoś wiedział, ktoś na przykład nie wie, kto to jest.
Znaczy taki dodatek, nie?
Żeby wiedział, jak to w ogóle powstało, jak ono powstało. <laughs>
<laughs> Nie no, jak powstała kariera.
Była sobie mama i tata.
<laughs> Dobra, już bez takich szczegółów.
Dobra.
To content rodzinny, nie jakiś.
No to właśnie, rodzinna się powstaje to.
<laughs> Dobra, no opinii może być wiele, ale nasza jest pozytywna.
Ale bateria zdycha, także... <laughs>
Nie, jeszcze kalendarze adwentowe nam zostały.
Tak. <clears throat> Jak bateria nie zdechnie.
Dzisiaj nie zdążyliśmy.
A, no to nie.
24% może wytrzyma.
Z mojej strony jest mniej. <laughs>
Nie, z twojej powinno być 42.
Co?
No patrząc od tamtej strony.
Ja ze swojej strony nie widzę numerków, cyferków, tylko baterię. Ilość baterii w baterii.
Aha. <laughs> No, ale to nasze opinie znacie. Uważam, że warto pójść. Jeżeli u kogoś w mieście jest Helios, bądź jest niedaleko w innym mieście.
Do 150. Co pole?
No, także otwieramy kalendarz. Dzisiaj jest który? 8.
Dzisiaj jest twój ostatni dzień. No tak, ósmy.
Co? Czekaj, tu jest 11.
Tu jest 3, 6.
A tu jest 8.
To jak już kamerujesz, to się kameruj. Ja będę otwierał.
Aha. No dobra. O, może coś tatuś ma?
Nie.
A nie.
Gumka do włosów.
O, gumka do włosów, ale wedlowska.
Don Libio. No tak, o smaku czekolady.
<laughs> Nie. Ale to bio.
<laughs>
Ale nie, myślałam, ale koloru takiego wedlowsko only bio.
Sraczkowatego. Znaczy...
Nieważne. Dobra, możesz już zanieść ten kalendarz, żeby nam nie zagradzał. I zaraz będziemy otwierać bąbelkowy kalendarz. O, tutaj to wyjmiemy. Gdzie jest ósemeczka, ósemeczka? Tu jest. Tu już poczeka, nie będziemy czekać na tatę.
Czekoladka.
Czekoladka jest, proszę.
Ta.
A przybijesz pionę? Widzą?
Nie, dzisiaj nie.
Przybij, ale przybij pionę. A mamie? No i teraz do kamerki.
A widzą?
Do kamerki przybij pionę. Przybij pionę do kamery.
Dzisiaj nie zasłużyli.
<laughs>
Jednak zasłużyli.
Dostali pionę.
Dobra.
<laughs> Teraz mamy kalendarz od cioci.
A bubu zaraz będzie.
Zaraz! Ty cwaniaki, on zapamiętał, że tam jest bubu.
Zaraz będzie. No bo tam już dwa były.
Tu jest ten okienko. Tylko weź zobacz, gdzie tu się otwiera. Tu czy tam?
Nie wiem, ale tu otworzyłem.
Też do kąpieli. Gwiazdka.
O, no to będzie. To kiedy kąpiel? <laughs>
Kurwa, tylko...
No ty!
Co? No po cichu. Zaraz by mi się drapnęło. No nie ma że...
Może po prostu... Może Ksawery wyjmie. Swoimi malutkimi rączkami.
No, zaraz pokruszę. Kurwa.
A może... <laughs> Tak normalnie.
Nie, bo ona jest sadzona.
Aha. Ksawery nie dób w nosie.
O, wychodzi. Bo ona taka niemała jest. O.
Aha, no to tak. Pokaż to do kamery. Od drugiej strony.
No z drugiej strony jest właśnie niefotogeniczna część.
A dobra, to jest taka śmieszka.
No ale to jest do kąpieli.
No.
Nie do jedzenia.
A uśmiechnij się. Nie?
To jest fe do jedzenia. I teraz twoje, Ksawery.
Myślałam, że zaraz <laughs> kanapa zje.
Bo kanapa zje.
Tak, my nazywamy, jak Ksawery chce wrzucać coś za kanapę, że kanapa to zje. Teraz bubu.
Ósmy, nawet mam. Może bubu?
Bo to takie dosyć spore. A nie. O, bubu!
Bubu! Ale fajny! Taki czarny.
Samochód! A pokaż samochód do kamery.
Tak. Pokaż mamie, tutaj do kamerki samochód.
I mamie, i widzom, o.
Ale ładny czarny samochód.
Ale dokładnie pokaż.
Takiego to jeszcze nie masz.
Z drugiej strony.
Co?
O, takiego to jeszcze nie miał.
Masz samochodów, a samochodów.
To co powiesz, papa?
Nie powiem, ale pomacham. <laughs>
Ale powiedz, papa.
Piątka.
Piątka, tak? No to dawaj pionę. <laughs> Tak. A żółwik? <laughs> Ale byś chciał się przytulić. <laughs>
Do kamery?
No. A, do kamery chcesz, dobra. No. To jeszcze tata też się tu pożegnaj.
Co tata się ma przytulić?
Nie pożegnać.
No ale do kogo?
Nawet nie próbuj się przytulać.
Do kogo?
Pożegnać się do widzów.
Do kogo? Znaczy do nikogo.
Jak na razie to kameruję z profilu Ksawerego.
Co ty taka poważna mina? Ty się śmieje. Gila, gili, gili.
I samochód nowy do kolekcji będzie.
A się najadłeś chyba dzisiaj u dziadków, co?
No, tata, pożegnaj się.
Papa.
Papa. <laughs> Do następnego odcinka, tak?
Tak.
Ja też się żegnam razem z Ksawerym. Tak? Ksawery, powiedz papa. Jeszcze raz. <laughs> Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, udostępniania go, lajkowania i komentowania.
Niedługo Ksawery idziemy Lulu. I takie.
I do następnego.